Hej, cześć siemanko, z tej strony Tymon, dzisiaj nagrywamy, no jak widzicie, Stumble Guysa. Mam żelkową kapibarę, dzisiaj zdobyłam. Plus mam dwieście gemów. No wiem, nie za dużo, ale zawsze coś. No i nara, Fire Fist, Dark Fire Fist, nara. No i widzicie, to jest taka O P emotka. To nie jest w ogóle sponsorowane, ale bardzo wam polecam. Z mojej własnej woli wam polecam. Kupcie sobie tego Stumble Passa, uwierzcie mi. Nie, ale dobra. Ważne, że przeze mnie też odpadł. On i tak, on miał już niecny plan, żeby mnie zabić. Ja to wiem. On pierwszy użył emotki. Więc mam coś do obrony. Jak nie widzieliście jeszcze poprzedniego odcinka, to, to po prostu się wkurzam, bo tam się tak chciało. Nie pokażę wam, co z tamtego odcinka mam, bo wy musicie sami zobaczyć. Albo w sumie nie będę takim chamem, wiecie? Nie będę takim chamem i wam pokażę. Ja, jak kolega to robi. W ogóle, jeśli jesteście lepsi ode mnie w Stumble Guysa, to napiszcie w komentarzu na Block Dashu, bo no, zrobiłem kiedyś odliczanie. Co prawda nie zrobiłem timera, ale zrobiłem odliczanie do czterdziestu. Uff. Co jak? Prawie tam byłem. Ej, wiecie co? Ja teraz robię trika. O kurde, ludzie, to może być trik mega dobry. Ej, co jest? Właśnie znalazłem mega fajnego trika. Nie wiem, czy ktoś go w ogóle zna. Ale na pewno pierwszy raz go widzę na oczy.
Ja przypadkowo weszłem! Ej, co jest? On jest dobry czy zły? Chyba zły, bo nie przeszedł. Ale haha. Nie no nie. Nie śmiejemy się z ludzi. Pamiętajcie, nie śmiejemy się z ludzi. Bo każdy może zaczynać w Stumblu lub takie rzeczy. Teraz losuje się nam grupa mam na język angielski, bo nie wiem, tak sobie pomyślałem, że fajnie by było sobie na angielski przetestować, jak się gra. Serio? A ja, on, ja myślałem, że on chciał mnie semotkować. Serio? Dobra, nie, teraz gramy Block Dasha z Legendary. O, właśnie miałem wam pokazać. Co tam, tam. A to jest ze Stumble Passa. Piękny skin. Tu wy go macie, ale ja go nie mam już, bo kupiłem go. Uuu, według mnie on jest mega ładny i dosyć fajnie się nim gra. Jeśli macie cheaty, to nie zostawiajcie suba. Albo nie, jak nie macie cheatów, to zostawiacie suba, a jak macie cheaty, to zostawiacie lajka i suba. <laughs> A jak nie macie, to suba. Okej, taka umowa. Jak tego nie zrobicie, to zdelej-, zdelituję wam konta. Bo zabrał mi ktoś subskrybera. Zdelituję wam konta. Tak jak tamten dzieciak od subskrybera. Pewnie zdelitował komuś konto na sto procent. Nie, a ja chciałem zrobić tego trika. O cóż. W ogóle jaką mam następną nagrodę? A, gemy. Make it rain. Powtórka będzie. Duplikat. Dark Pill, no, a ja chcę mieć tego Golden Banana tak bardzo.
Chcę mieć tę emotkę, no. Przecież to jak grasz ze znajomymi w Block Dasha jest takie O P. Wiecie czemu? Bo możecie sobie rzucić banana i przeskoczyć bloki. W ogóle ostatnio grałem z niebieskim nickiem i zbanowali mi konto. Miałem zamiar nagrać odcinek. Patrzę, a tam nie mogę włączyć Stumbla. Przeze mnie ten niebieskie konto odpadło. Odpadłem w pierwszej rundzie, nie wiem dlaczego, bo mi samo szło. On chyba mi wtedy zhakował konto, bo nie mogłem wejść do Stumbla. Pisało mi error. Ym, nie mogę wejść do Stumbla, no i ogólnie dlatego nie, nie nagrywałem odcinków żadnych za dużo. Więc to by... No to było trochę stresujące, bo wiecie, ja trochę wydałem na Stumbla. No i po prostu się bałem, że usunęli mi to konto, bo były takie przypadki podobno, że usuwali niektórym konta. Hmm, bym... Kurde no! Uuu. Hej, czemu tam od... O co jest, Maria? Ja się już stresowałem, że nie uda mi się. Let's go! Let's go! Let's go! Przeze mnie tamten Dark Pill nie przeszedł. Let's go! Widzieliście? Tam spadł ten Dark Pill. Ja nie mogę! O kurde, ej, to było mocne. Mnie teraz się wkurzył, że chłop go semotkował, że ostatni odpadł. O kurde, ej, to było dobre. Chyba to był ten, co... Może pojawi się niedługo y, odcinek z Kubą i Zacharem. Jezus Maria! O! O!
I'm a speak English. Oh my god. Oh my god. Let's go. Okay. Bam. Oh my god. What is that? Oh my god. Jezus, przez tamtego prawie odpadłem. Ten chłop musi odpaść od razu. Automatic. Automatic. Nie mogę się zawahać, żeby go nie... Nie... Kurde no. On unika dobrze dosów. Dobra! A już mi tak biło serce, ludzie, że muszę kończyć odcinek. Ale na szczęście, bo nie wiedziałem do końca, jak to przejść. Chciałem inaczej, ale nie udało mi się. Dobra, finał. Błagam, żebyście trzymali za mnie ciuki, kciuki. Dobra, dobra, dobra. Lecimy z tym. Dobra. Lecimy, lecimy, lecimy. Uff, dobra. Pewnie wy teraz się ze mnie śmiejecie, że ja nie potrafię za bardzo z save'ów, co nie? Ale no wiecie, no ja tak długo nie gram w Stumble Guys, no. Tylko niedawno zacząłem grę. Niedawno. Niedawno, dosłownie, niedawno. E tam. Jeśli rok to niedawno, <laughs> odwdzięczyłem mu się, że prawie przez niego odpadłem. Ale też odpadłem. Nie! Widzowie! To niemożliwe! Dobra, to to by było na tyle, więc nara. A, halo. Ej, wam się popsuł.